Hej i cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmophobii. Dzisiaj Willow Streecik ee, o trybie koszmarnym jak zawsze. Chciałem troszkę inną mapę dzisiaj zagrać, nie będę spoilerował, ale jestem dzisiaj taki zamulony ogólnie z rana. O ludzie, że jest to dramat. Nie wiem, czym jest to spowodowane, powiem wam szczerze mówiąc.
All right, we're here.
No ale cóż, it is what it is.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
E, No i co, moi drodzy, ja dziękuję wam za wszystkie nowe suby. Jeszcze raz pragnę tutaj wymienić oczywiście, bo jestem miły tutaj i wymieniam subskrypcję, bo jestem tutaj bardzo, bardzo miłym Jupiterem, Jupiterem, że tak powiem.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Także godzinę temu w ogóle Wiktor, kurczę, dziękuję bardzo za subskrypcję. E, Takashiro, e, Miłosz Botak, kurczę, Seriusek, Pan Lisu, Bidon, kurczę, Om, Omestoziomal, Lulu, dziękuję wam wszystkim nowym subskrybentom za to, że postanowiliście po prostu tutaj zostać na dłużej, mam nadzieję. E, No i co, dziękuję wam za wszystkie właśnie viewsy na Phasmo. Ten miesiąc jest niesamowity, ponieważ w dwudziestu ośmiu dniach ostatnio zrobiliśmy ponad pięć tysięcy osiemset e, viewsów ogólnie na wszystkich odcinkach e, kamerując, więc całkiem jest to wynik niesamowity ogólnie i watch time i wszystko po prostu jest on top, także dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za te wszystkie suby ogólnie i za watch time, bo wiem, że oglądacie, także kurczę, jest to niesamowite, nigdy tak nie mieliśmy, także dzięki bardzo serdecznie, moi mili. No i dobra, bez zbędnego gadania, moi mili, lecimy dalej. Gary Baker, paranormalne zjawisko, czujnik ruchu, mikrofon parabiotyczny. No dobrze. Jak to się wie, dlaczego jestem w szlafroku? Dlatego, że po prostu zaraz idę do roboty i dopiero wstałem. Na drugich zmianach zawsze robię tak, jak ktoś nie wie, że po prostu wstaję od razu i nagrywam odcinek. Także, Boże, zobaczcie, coś mi kurde swędzi to oko. Dlatego zawsze po prostu na drugich zmianach te odcinki troszkę są takie, wiecie, zamulone troszeczkę niestety, ponieważ dopiero wstałem i wiecie, od razu chcę dla was nagrać materiał, żeby nie było, że jesteście dzisiaj bez materiału. Staram się jednak codziennie te odcinki po prostu najzwyczajniej na świecie wrzucać, moi drodzy, więc tak to się prezentuje. No ale dzisiaj jest ewidentnie totalny jakiś zgonik, yy, nie wiem dlaczego. Ponad siedem godzin, więc jest to normalna liczba. Troszkę się przebudzałem niestety, jest to fakt, no ale no it is what it is, nieprawdaż? Ale cóż, no kurczę, może jutro będzie lepiej, jeżeli chodzi o spanie, nie wiem, zobaczymy. Kurczę, dobra, szukam bonerka, bo mamy cursed object, takim są karty, także no spoko, może być, lepsze to niż Monkey Paw, jak dla mnie. What the fuck? Zgasił światełko. Don't turn off the light, please, man. Dobra, yy, boner, halo, halo. Okej, jest on chyba po prostu bardziej tutaj właśnie w tym takim jakby holu, powiedzmy, tutaj, tutaj, tako. Tylko najpierw znajdźmy, moi mili, ogólnie rzecz biorąc, kostkę. Jak znajdziemy kostkę, to wtedy możemy się bawić, jak najbardziej. A ludzie.
Wybaczcie za siewanka, kurczę, takie na odcinkach. No mówię, no dopiero jak się wstało, kurczę, i się, wiecie, od razu instantly wstało się. Zawsze to jest tak, że wstaję, idę wstawić kawę babci i od razu, kurde, siadam przy kompie i nagrywam wam, także to takie, wiecie, jest. O, i mam miedniczkę elegancko, siup, dziękuję bardzo, no i można kontynuować granie. Może w końcu gierka nie wydyma na nas na zdjęcie jednogwiazdkowe, byłoby bardzo miło ogólnie rzecz biorąc, przyznam szczerze. E, więc na to liczę w głębi serca. Zobaczymy, jak będzie tutaj naprawdę w gierce. E, rzućmy tutaj sobie itemki, no i co, no wierzę, że to jest po prostu tutaj póki co, no zgasił światełko, więc y, na pewno tam coś jest, nieprawdaż? Dobra, siup, kotek z nami idzie jak zawsze na tej mapie. E, tylko remoncik taki mini. To nic nie daje, moi drodzy, po prostu to jest taki mini tradition robienia remontów na mapie, jeżeli chodzi o drzwi wyj-, wyjściowe. Nie daje to żadnego tutaj, wiecie, jakiegoś buga, że o, jesteśmy silniejsi w grze, że coś na na na. Także spokojnie. Po prostu jest to takie goofy ach. O, elegancko, kotek niech sobie będzie. O, kawka tutaj, dobrze, git, git. E, weźmy sobie to, nie, U V-kę może nie, bo na razie nie wiemy nawet, czy on tam jest. Spirit Box, to i temperatura. E, dobra, okej, okej. Git good, git good. Powiem wam, że wczoraj dzień w robocie minął całkiem sprawnie, muszę przyznać. Nie było jakoś mega źle. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Z tego, co widziałem w planach wczoraj, to też nie miało być jakoś niesamowicie źle. Jeżeli oczywiście ranek miał to, co było rzeczywiście w planach, to wtedy nie będzie naprawdę źle, będzie całkiem spoko produkcja, także na to liczę. Are you here, bro? Nie jestem pewien, czy on tutaj jest ogólnie tak... No nie no, chyba jest jednak temperatura. Nie wiem, gdzie mam aparat, kolego. Tutaj. Okej, wow. Interakcja dwa. Dobra, ale duch trzy na szczęście. Ja pieprzę, już się przestraszyłem, ty. Że znowu gramy wydyma. Be gone, hot. Oj, to nie miło, to nie miało być tak. I M F pięć, proszę państwa. Widziałem to, widziałem. Widziałem ten I M F, proszę państwa. I saw that shit. Teraz to kurde się nie zbambuluzluję. Wiem, że jestem niewyspany, ale widziałem to. Are you here?
Was taken away.
Okej, mamy Spirit Boxa, moi drodzy. Okej, będzie to dość proste. Jeżeli, bynajmniej jeżeli chodzi o oznaczenie Wraitha, nie? Y, idziemy po sól. Taking away. Interakcja dwa to tam jeszcze jest ok, bo to jeszcze chyba... Nie wiem, czy to wciąż działa w Phasmo tak, że jak... Jeżeli chodzi o Perfect Investigate, to że... Mm, jeszcze jak zrobisz zdjęcie na dwie gwiazdki, to jeszcze Perfect Investigate się zaliczy. Ogólnie rzecz biorąc. Nie wiem, czy wciąż to tak działa, bo no w sumie nie wiem, nigdy tam nie była o tym mowa jakoś niesamowita, więc yy, nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale kiedyś normalnie te dwugwiazdkowe zdjęcia też były prawie tak uznawane jak trzygwiazdkowe, więc yy, nie jestem pewien.
Ale kurczę, o to remont bardzo ładny, ale no mam nadzieję, że tak jest, kurczę. Okej, dajmy tutaj jedną sól. Tak porozstawmy rzeczywiście po całym pokoju tą sól. Gdzieś. Bo jak on jednak tutaj jest, to fajnie byłoby... Okej, nie jest to, moi drodzy, Wraith, tyle wiemy. Tyle w takim razie wiemy. Tą sól to można wyrzucić póki co. Yy, no i co? No i cholera wie teraz. Na pewno nie Wraithik, no. Yy, Okej, chodźcie sobie fajnie, kurczę. Iś. Dobra, mamy tej soli jeszcze tutaj rozłożonej. Yy, dajmy jedną najwyżej staka tutaj takiego, po prostu. Może, nie wiem, czy tutaj damy. Otwieram tutaj drzwi, więc może by tutaj wszedł akurat. Kto wie. Okej, tutaj sobie stepnął koleżka. Come on, step in salt some more, bro. Na razie nic nie wskazuje na Twinsy, powiem tak, więc yy, raczej Spirit będzie, tak mi się wydaje. We shall see. Chyba Mimik to być nie może, raczej. Mam nadzieję. Pójdziemy, no bo jak, no bo Mimik nie ma chyba E M F-a, nieprawdaż? No właśnie, więc jest to niemożliwe nawet tutaj. Jest to niemożliwe. Gary Baker, give me a sign. Dobra, dajmy sobie, weźmy sobie, postawmy tak, tutaj aparat, żeby było wiadomo, że tutaj jest sól. Tutaj rzućmy termometr, żeby też było wiadomo, no i żebym jakbym sklerozę miał, tutaj sobie rzućmy. Okej, tutaj sobie stepnął. Iś. Dotknął drzwi. No możemy zrobić to na interakcję, chyba mi się, chyba, że mi się to zaliczyło na interakcję. Nie, sól, okej. No i tutaj interakcja dwa. Well. No dobra, ale nie jest źle. Mm, czujnik ruchu i parabiotyk. Dobra, już się robi, już się robi. Lecimy po te itemki. Mam nadzieję, że kolega nie schantuje, kurczę, ogólnie rzecz biorąc. Bo chciałbym wziąć smarza, ale no nie będę miał miejsca w eku, więc... Jest to issue. Eee. Okej, weźmy sobie dwa czujniki w takim razie, jeden parabiotyk. I zaraz się po prostu cofniemy po smudge sticka, żeby nie było. Będzie chyba szybszy odcinek, co? No w sensie, wciąż, wciąż nie wiem, jaki to jest duch. Yy, ale raczej chyba spirit. Tak mi się wydaje. O Boże, wydaje, przepraszam bardzo. Tutaj nie stepnął wciąż. Także raczej on na tych obszarach gości tutaj. Boże, co tu mi się dzieje? Jakieś czkawki, jakieś ziewanie, excuse me? Can you fuck off? Mamy jeszcze karty na content w razie co, nie? Myślę, żeby trzeba było jednak pociągnąć, kurczę. Pociągnąć za wajchę, że tak powiem. Okej, czujnik ruchu zadziałał bardzo miło. No tylko jeszcze w takim razie trzeba parabiotyka, kurczę, skastować i zobaczyć sobie tutaj, wiecie. I zobaczyć, kurczę, jak to tam działa. Czy z łaski swojej nam coś powie duszek. Iś, siemano. Hello. Jak on ma? Gary? Are you Gary from SpongeBob, bro?
Can you show yourself? I mean, can you speak to the microphone in my hand, please? No, czujnik ruchu tam działa fest, jak widzimy, jak słyszymy nawet. I know you here, I can see you, bro. Literally. Literally. Allah. No i co? Come on, speak to me once. Nie no, raczej ogólnie jest sprytka, no on nigdzie indziej nie rzuca ogólnie itemami. Więc myślę, że bez dwóch zdań tutaj się zgodzicie razem ze mną, że jest to spirit. Hmm. Mogliby dodać jakiś update taki by powinien być w S A S. Powinien, no może co ja gadam, język mi się plącze. Powinien być taki update F A S, może właśnie no, dodaję szczególnie jakieś nowe pytania na Spirit Boxie, dodaję takie nowe odpowiedzi na właśnie parabiotyku, jakieś takie po prostu, wiecie, inne jęki ducha, coś takiego. Zawsze jakby to, wiecie, taka mini, mini szczegół, ale naprawdę byłoby spoko całkiem, według mnie. No dobra. I M F pięć, a widzicie? Nie tripowałem, nie tripowałem. No nie no, on działa tylko i wyłącznie w tym tutaj obszarze, więc myślę, że naprawdę jakby nie mam nic tutaj więcej do roboty, jak chyba pójście, nie wiem gdzie jest też hide spot też do końca, ale możemy się lupować w razie tutaj w tym, na tym wanie, bo lupa na tym wanie jest mega overpower, więc myślę, że tak zrobimy też. No i co, no chyba sobie skastujemy, kurczę, nie, no trzeba chyba, trzeba. Jest to raczej spirit, według mnie, dobra. Chycym the sun. Moja psychika wynosi zero w tym momencie, miło. The Devil. Nie oni. <laughs> The Devil. Miło. Poczekamy sobie na nią, na spokojnie. Mam jakiegoś questa na odgonienie? Nie. Więc nie widzi mi się, żeby tu podchodziła. Nie będę ukrywał. Ale spojrzeć na nią możemy, nie? Koleżanka jest w piwnicy. Zawsze mam procent szans na jednak Hangsmana, nieprawdaż, więc... To jest gar, dlaczego mówię koleżanka, ty? Papa papa. Smoke weed every day. Okej, well, to by było na tyle chyba, moi drodzy. Jeszcze remoncik na koniec mu zrobimy taki soczysty. Nie chcę tam długo siedzieć, bo po prostu The Sun się natrafiło, więc mam zero psychiki, więc fajnie jakby nagle uuu, skastował Hunta na nowo. No dobra, no. Mm, zdjęcia są całkiem spoko, tragedii nie ma. Jak będą to twinsy, to robię salto po prostu tutaj, naprawdę. Yy, no bo nie uwierzę.
Ponieważ nigdy... O, Boże, nigdzie nie miał jakiegoś innego działania ten duch, więc zostaje nam tylko i wyłącznie spiryt, no. A Wraithik, no, jest wykreślony, ponieważ, no, stepnął w sól, więc proszę, gronie dymaj mnie, spirytka. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No i dobra, mamy tutaj wszystko elegancko, ładnie. Te zdjęcia, może patrzcie, sześćdziesiąt cztery. Dostaliśmy ile? tysiąc, czyli jednak trzy gwiazdkowe zdjęcia mają chyba znaczenie większe jednak. Hajsy, pikante. No, bo tak chyba zazwyczaj dostajemy tysiąc dziewięćset, nie za perfekta. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje ogólnie. sześćdziesiąt interakcji. No całkiem spoko. Atak jeden, no wiadomo. Dystans przebyty. Całkowita psychika zyskana. Stracona. Okej, okej. Dobra, moi drodzy. Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o tą gierkę. No, mam nadzieję, że wam oczywiście się odcinek spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o tym lajku. Tak zostawiacie dużo lajków, także mega dziękuję. Dzisiaj jest dwadzieścia pięć stopni, więc sobie wyjdźcie na spokojnie, może kurczę coś tam, wiecie, pochillować na dwórku. Ja chciałbym, ale no mam do roboty, także <laughs> no i tyle. Także dziękuję za oglądanie, moi mili. Trzymajcie się i do następnego. I pa pa.